Witam serdecznie Państwa. 24 lipiec 2000. Ach, kurde, 24 rok. Przeprowadzam miodobranie spadziowe. Coś tam pszczoły uzbierały spadzi. Nie idzie tego rozkleić, tych półnastawek. Ach, poszło. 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 Proszę Państwa, to miodobranie przeprowadzam z różnym szczęściem. W jednych ulach coś jest, w innych nie ma nic. No i jedna rodzina właśnie mi się przydarzyła, że mocna nie ma nic. Ona była wyrojona. To trzeba będzie się bliżej tej rodzinie przyglądnąć. Może ją przeleczyć jaskółczym zielem, może cukrem pudrem, ale od strony warozy nie mam wątpliwości, żeby i cokolwiek mogło być. To rodzina bardzo liczna. No ta rodzina pierwszego miodu nie miała. Teraz ładnie przygromadziła. No troszkę było na tych ramkach osłonowej. Teraz już, no tu znów zaczyna, że jest. Jest powalające z nóg, ale coś jest.
No, pszczółek się namnożyło bez jakiejkolwiek leczenia na warozę, tylko krótka komórka i wylotek około może 4 cm kwadratowe. Proszę Państwa, tu w tym korpusie cudów nie ma, ale czasem na tym poziomie są główne miodobrania. Co tu będziemy gadać? Ja prowadzę pasiekę stacjonarną. Takich oszałamiających pożytków nie ma. No i teraz główne danie w tym ulu chyba będzie w tym korpusie. Tak podejrzewuję. Tak mi się wydaje, że on jest dość ciężkawy. No już jesteśmy przed nawłocią. Nawłoć rozkwita. I pszczoły też <clears throat> nie mają skłonności do rabunków. To znaczy, że coś może być w naturze. No, coś tu jest na tej ramce, to czuć. Coś jest na tej ramce, to czuć. To są ramki skrajne. Rewelacji nie ma, widzę. Ale pomału, drodzy Państwo, troszkę się układa. Ładnie to wygląda. Proszę Państwa, w ubiegłym roku o tej porze Ledwo wiązały koniec z końcem. Nawet zagłodziłem je dosłownie na śmierć. A ten rok ma u nas na Podkarpaciu zupełnie inne oblicze. No i tak człowiek się spieszy, żeby jak najwięcej tej roboty przerzucić. No i niestety ten ul dość dobrze dał. Dobrze, jeszcze zobaczymy te. Dobrze. O. Nie ma co im więcej tu grzebać. Zabezpieczyć gniazdo. I trzeba to wszystko odwirować. Proszę Państwa, trochę sobie zawaliłem sprawę, bo przywiózł korpus miodu nieodwirowanego z pracowni. No bardzo mnie to zdenerwowało, żem zrobił taką gafę, ale to przychodzą lata, to tak będzie się z człowiekiem robiło. No serdecznie się z Państwem żegnam.